Cześć kochani, chciałabym Wam dziś zaprezentować kolekcję, która pojawiła się dość niedawno. Jest to jedna z nowszych serii od Craft O'Clock. Mam na myśli Szlak Ciszy, Trail of Silence. W tych najnowszych papierach wyszły jeszcze trzy inne, między innymi taka grecka, nad którą też się zastanawiałam, ale jednak do mojego koszyczka wpadła właśnie ta. I tutaj kolekcja składa się z bloczka 30,5 na 30,5 cm, 15,25 na 15,25 cm oraz 20 na 20, który ja nie posiadam, i zawiera również zestaw elementów do wycięcia. I pozwólcie, że pokażę Wam na przykładzie tej największej kolekcji. Chciałabym jeszcze wspomnieć o tym, dla kogo sprawdzi się ta właśnie kolekcja Szlak Ciszy. A mianowicie posiada ona oczywiste motywy górskie, czyli dla osób, które lubią właśnie te klimaty, ale także sprawdzi się dla fanów biwakowania, kempingu, czy też po prostu różnych wycieczek takich leśnych. Zaraz Wam opowiem przy właśnie prezentacji. Chciałabym też zaznaczyć, że kolekcja, tak jak pozostałe kolekcje od Craft O'Clock, posiada gramaturę 250 gram. I na okładce dużej kolekcji znajduje się taki piękny biały kamper jako element do wycięcia oraz inne elementy, takie tagi większe, tagi mniejsze i takie jakby elementy do na przykład zamknięcia klapek w albumie lub też jako trzymadełka. Pierwsza strona kolekcji prezentuje się w ten sposób. Widoczny tutaj jest element, który właśnie ukazuje nam to, że kolekcja nie tylko sprawdzi się dla osób typowo lubiących górskie klimaty, ale także na przykład na wycieczkę do skansenu, do klimatów wiejskich, do właśnie takich leśnych. Także spokojnie jest ona dość wielofunkcyjna, nie tylko dla fanów gór. Tu mamy z kolei taki element lasu i te piękne ptaki w tle. Wydaje się ona być dość mroczna, taka właśnie zamglona, natomiast spokojnie można ją pewnie rozjaśnić jakimiś dodatkami. I zawsze przód karty prezentuje bardziej bogatą kompozycję, natomiast tył jest bardziej stonowany. I na tyle pierwszej strony widać elementy liści, kwiatków i to jest wszystko takie poprzecierane od brzegu. Druga strona prezentuje już typowo górski krajobraz z pięknym przecieranym niebem. Tu mamy mapę taką zatartą i coś, czego nie zauważyłam wcześniej, gdy oglądałam sobie tę kolekcję w internecie, to właśnie te elementy z takich dodatków typowo górskich, co można sobie bardzo fajnie wyciąć tutaj i stworzyć z tego na przykład kieszonkę.
I na tyle drugiej strony mamy takie bardziej graficzne, rysowane listki, takie roślinki. I to wszystko jest przetarte. Arkusz trzeci prezentuje nam właśnie zarówno góry, jak i elementy takiego namiotu, czyli biwakowe. Znajduje się także las i te piękne ptaki w tle. Na przykład tą część można bez problemu wykorzystać do kartki męskiej. Tak samo tą, tutaj wyciąć ten element, więc jest to dość wielofunkcyjne, jak już po raz kolejny widać. I to jest chyba jeden z moich ulubionych tyłów, czyli tył arkusza numer 3. Prezentuje tą piękną mapę. Jest ona bardzo fajna, jeżeli chodzi zarówno o klimaty podróżnicze, jak i o prace męskie. Ale myślę, że do albumu takiego bardziej właśnie klimatycznego, podróżniczego sprawdzi się idealnie, to znaczy na takie kartki. Kolejny arkusz numer 4 już prezentuje góry, taką chatkę w lesie. Tu mamy, wydaje mi się, że takie jezioro, więc idealny widok po prostu na <laughs> morskie oko. I tył. Tył są to, tutaj Wam przybliżę, ponieważ są to deski, które są pozalewane, poprzecierane i bardzo ładne w takim ciemnym odcieniu. Następny arkusz, wydaje mi się, że taki arkusz kojarzę już z jakiejś innej kolekcji, nie wiem w tej chwili jakiej, ale ta łódka coś już mi się przewijała w papierach Craft O'Clock. Ale jest to bardzo fajne właśnie zarówno do prac męskich, jak i do takiego uzupełnienia tamtych górskich klimatów, czy też klimatów leśnych. I tył piątej strony prezentuje nam taki piękny, zamglony las, który wydaje mi się, że fajnie będzie też wyglądał na kartkach na przykład takich zimowych, czemu nie? Są tu takie przetarcia, które mogą robić na przykład za śnieg tutaj w tym miejscu, także można coś pomyśleć. I ostatni arkusz, arkusz numer 6. Jest to już typowo górski arkusz, ale znajduje się tu też element tego domku w lesie, więc czy też klimaty bardziej wiejskie, takie po raz kolejny skansenowe, leśne. Można sobie pociąć te góry na trzech różnych poziomach, także dla każdego coś się znajdzie. I ten arkusz prezentuje taką mapę, która idealnie sprawdzi się razem w połączeniu z tą wcześniejszą, którą już Wam pokazywałam, czy też z pozostałymi arkuszami. Natomiast właśnie kolejny raz pokazuje nam ta kolekcja, że nie jest typowo górska, co mogłoby się wydawać na pierwszy rzut, ale także bardziej podróżnicza. I przejdźmy teraz do prezentacji dodatków. I pozwoliłam sobie już tutaj wyciągnąć połówkę tej kolekcji, gdyż bardzo ciężko jest je później włożyć w całości do tej folijki, więc resztę zostawiam po prostu na boku.
I już po, może tutaj jeszcze wrócę arkuszem, już po okładce tych dodatków możemy zobaczyć, że mamy tutaj oczywiste elementy górskie, tutaj te mapy podróżnicze, kempingi, ten samochodzik, takie bardziej rysowane elementy, ale także znajdują się takie buty, plecak, takie naczynko do gotowania, więc lampa. Także zaraz wspomnę Wam o tym, do czego ja kupiłam właśnie te dodatki głównie. Arkusze są oczywiście dwustronne, więc jeżeli wytniecie sobie z jednej strony, to z drugiej też możecie ładnie prezentować ten papier, więc sprawdzi się idealnie do elementów pop-up. I na arkuszu pierwszym mamy tak, zarówno kamper, samochody, właśnie takie namioty, domki biwakowe, ale widać też lampę, takie trapery, liny. Więc z jednej strony elementy takie właśnie biwakowe, wspinaczkowe, górskie, ale także kojarzą mi się te buty z butami takimi ala wojskowymi, które ma na przykład mój tata, więc czy też do kartek właśnie dla niego na urodziny, do jakichś pop-up boxów sprawdzą się idealnie, więc jeżeli macie kogoś, kto lubi takie klimaty wojskowe, militaria, to spokojnie może Wam się przydać również ta kolekcja. Kolejny arkusz prezentuje ponownie plecak. Są też te buty, trapery, kubki, taki domek, są wskaźniki, takie drogowskazy, siekierka, ale też kwiaty. Także zarówno elementy górsko-biwakowe, jak i takie lekko wojskowe klimaty, moim zdaniem przynajmniej. I ten arkusz, muszę przyznać, że spodobał mi się jakoś tak najmniej, ale teraz jak sobie myślę, tak jak wspominałam w przypadku pokazywania kolekcji, są też elementy takiego, powiedziałabym, skansenu. W moim mieście jest skansen, więc jeżeli chodzi o jakieś wycieczki, to spokojnie można sobie wkleić takie domki, czy też różne inne elementy zabudowań, okiennice. Także myślę, że śmiało też wykorzystam ten arkusz. I właśnie to są elementy, dla których stwierdziłam, że zamawiam tą kolekcję na pewno. Jak nie całą, to elementy dodatków, ale w końcu zdecydowałam się też na całą, czyli na papiery. Czyli chodziło mi tutaj właśnie o ten plecak, który idealnie kojarzy mi się z plecakiem wojskowym, jaki ma mój tata. Te buty już wspomniałam, takie czajniczki, czy też do podgrzewania różnych rzeczy, na przykład na ognisku, ale też nie tylko, które również zabiera mój tata na wyjazdy. Ten <laughs> namiot jest idealnym namiotem wojskowym, który właśnie kojarzy mi się z wyjazdami mojego taty, ale także innych członków mojej rodziny, więc spokojnie wykorzystam te elementy nie tylko na prace związane z górami. Ten arkusz jest na pół górsko-leśny, więc fajnie jest wykorzystać czy też choinki jako na przykład świąteczne drzewka, czemu nie?
I ostatni już arkusz z kolekcji dodatków, może pokażę Wam tak bokiem. Prezentuję takie coś do podgrzewania jedzenia nad ogniskiem, mapy, znów te piękne kubeczki, ognisko, więc fajnie na kartkę przestrzenną się sprawdzi. Takie drewienka, chatki różnego rodzaju, więc myślę, że zarówno klimaty podróżnicze, zarówno klimaty leśne, górskie, ale także biwakowe. Jak widzicie, kolekcja Szlak Ciszy od Craft O'Clock, która mogłaby się wydawać typowo górska, sprawdzi się także dla osób, które lubią klimaty biwakowe, leśne, różnego rodzaju podróżnicze, ale także takie wojskowe, militaria, więc możecie ją spokojnie kupić, jeżeli macie takie osoby wokół siebie, które lubią tego typu klimaty. To by było na tyle, jeżeli chodzi o recenzję, o krótki pokaz tej kolekcji. Mam nadzieję, że komuś przyda się to do podjęcia decyzji, czy kupić, czy nie. Mam nadzieję, że wybierzecie tą opcję kupić, gdyż naprawdę jest to kolekcja dość ciekawa. Więc jeżeli podobał Wam się ten film, zapraszam do zostawienia łapki w górę, do zostawienia subskrypcji, gdyż na tym kanale pojawiają się takie filmy jak właśnie recenzje, pokazanie kolekcji, ale także pokazanie moich prac, różnego rodzaju zakupy, zarówno ze sklepów internetowych, jak i stacjonarnych, więc miło mi będzie, jeżeli ze mną zostaniecie. I my słyszymy się w następnym filmie. Do zobaczenia, pa!